Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Faldi i dzisiaj pokażę wam, jak całkowicie za darmo pobrać Minecrafta, gdzie będą wszystkie wersje. Będzie to launcher sklanucher. Tak w międzyczasie jeszcze zaproszę was na mój serwer, który wystartował w ostatni piątek. Serwer Survival na wersję 1.16.3. Jeżeli chcecie zagrać ze znajomymi, z przyjaznymi graczami i ogólnie fajną atmosferą, to zapraszam. A teraz przechodzimy już do odcinka. Ok, więc teraz już możemy przejść do odcinka. Jeżeli macie na komputerze program Java, to nie będziecie już musieli tego robić, czyli pobierać tego też oprogramowania. A jeżeli nie macie, to taki szybki poradnik. Java to jest taki po prostu program, który jest konieczny do tego, żeby Minecraft mógł Wam zadziałać. Bezpłatne oprogramowanie Java. Wchodzicie oczywiście w link w opisie, wszystkie potrzebne linki. Zgadzam się, rozpocznij pobieranie. Wtedy pobieranie się już rozpocznie. O, tutaj pokażę. Jak widzicie, się zaczęło pobierać. No to tam ma 80 mega, więc nie będę teraz tego Wam pokazywał, jak to instalować, ale naprawdę jest to bardzo proste, intuicyjne. Po prostu potem klikacie miejsce docelowe zainstalowania Javy, a następnie tam klikacie zgadzam się, rozpocznij instalację. A dla osób, które już mają ten program pobrany, możemy przejść do następnego linku w opisie. Jest to sklanucher. Wchodzicie sobie na główną stronę, jeżeli nie chcecie wejść przez link podany w opisie. I tutaj macie Downloads, taką zakładkę, wchodzicie w nią. W zależności od tego, jaki macie system operacyjny na swoim komputerze, Windows lub Linux, pobieracie sobie to, co Was interesuje. Ja mam Windowsa, jak widzicie, zaczęło się pobieranie, to naprawdę szybko trwa. No i można już to otworzyć, możecie sobie znaleźć jeszcze tam swój program, w którym chcecie to, swój folder, w którym macie to zapisane i przenieść sobie na przykład na pulpit. Ja to w sumie mogę teraz zrobić. Chwileczkę, pulpit, tak. Jak widzicie, przeniosłem sobie, mam tutaj ten od launcher. No i tak naprawdę z pobierania to by było już na tyle. Zaraz tylko tutaj, ok, nie, to już nam nie będzie potrzebne, to już można zamknąć. Z pobierania tak naprawdę tyle, wszystko już Wam powinno działać. A teraz co do instalacji odpowiednich wersji Minecrafta. Wchodzimy w ten launcher, klikamy uruchom.
Chwilę to się będzie nam update'owało, ale to jest naprawdę bardzo szybkie. I ja, jak widzicie, ja mam tutaj już pobrane dużo, dużo wersji, a jak zrobić... A, w ogóle u Was to będzie wyglądało na początku w taki sposób. Jeżeli nie macie Minecrafta Premium, to musicie kliknąć offline i po prostu wpisać waszą nazwę użytkownika. Ja tutaj dla celów odcinka wpiszę sobie, że mam nazwę użytkownika 12345 i klikam zaloguj. Jak widzicie, zmieniło mi tutaj na górze, pokazuję kursorem, że zalogowano jako 12345, ale ja jednak zmienię sobie tutaj na Faldi. I teraz jak dodać jakąś wersję? Macie tutaj profile i taki plusik. Nazwa profilu, jak go chcecie nazwać? Powiedzmy 1.8, bo taka wersja Was interesuje. I teraz wchodzicie sobie tutaj w wersja, klikacie i w wydanie oczywiście, bo to ma być wydanie. Znajdujecie sobie wersję, która Was interesuje, czyli na przykład 1.8, a następnie zapisz. Jak widzicie, pokazało nam folder docelowy tego, gdzie nam zapisało tą wersję. Musimy sobie znaleźć jeszcze, o, tutaj jest 1.8, jak widzicie, działa. I teraz jak klikniecie sobie uruchom, to Wam zacznie to pobierać. U mnie od razu już pobrało, ale to jest, u Was to będzie troszeczkę dłużej trwało, bo ja już miałem zainstalowaną tą wersję, po prostu używałem jej już wcześniej. Wy, jeżeli nie macie oczywiście Minecrafta, to nie będziecie tego mieli. Jak widzicie, uruchomił nam się Minecraft i normalnie wszystko już nam działa, ale jest jeszcze, można się trochę pobawić w ustawieniach danego profilu. Klikając te trzy kropeczki i edytuj profil, jak widzicie, pojawiło nam się takie nowe okno. Mamy ustawienia ogólne, no to to jest wersja i nazwa profilu, ustawienia gry, rozdzielczość okna, czy chcemy full screena, widoczność launchera, czy chcecie, żeby on się Wam wyłączył po uruchomieniu Minecrafta. Ja mam tak zrobione i zaawansowane. Maksymalne użycie RAMu ja mam automatycznie na 8 GB RAMu, ponieważ wybiera to połowę waszego RAMu z komputera, czyli w moim przypadku właśnie 8, bo mam na komputerze 16, ale możecie sobie tutaj zmienić. Im więcej, tym tak naprawdę lepiej, ale nawet 1 GB RAMu bez problemu Wam wystarczy do normalnego grania. Także to by było tak naprawdę na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie je w komentarzach, a ja jeszcze raz Was zapraszam na serwer, bo czemu nie, codziennie jacyś nowi gracze są. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę, suba. No i do następnego odcinka, do zobaczenia już niedługo. Także żegnajcie.